Dobrze, panie trenerze, jesteśmy po meczu Sokół Ostróda, Motor Lubawa, wynik sześć do jednego dla Sokoła. No dla was to nie jest dobry wynik, aczkolwiek gdyby szukać pozytywów, to gdzie można byłoby je znaleźć?
Na pewno w pierwszej połowie zaprezentowaliśmy się bardzo fajnie na tle Sokoła, który jest na pewno jednym z czołowych zespołów czwartej ligi i naprawdę dysponuje bardzo szeroką kadrą, która budzi respekt w całej lidze. A więc tu jest na pewno ten pozytyw. Myślę, że czerwona kartka zaważyła o wszystkim i rozsypała nasze marzenia, bo w jedenastu było nam naprawdę trudno i pracowaliśmy ciężko, chłopacy dali naprawdę dzisiaj z siebie wszystko, ale już w, dziesięciu, już w dziesięciu, no niestety wyższość zespołu z Ostródy nie podlegała dyskusji, także te bramki były, były już tylko kwestią czasu.
No widać było też duże zaangażowanie wśród piłkarzy Motoru. Wy też cały czas wzajemnie się napędzaliście, motywowaliście, bo to było słychać i z ławki, i też na boisku. jeden do jednego po pierwszej połowie robiło się nerwowo już w Ostródzie troszkę.
Powiem szczerze, że, że myśleliśmy, my tu nie przyjechaliśmy tego meczu oddać na pewno, a wynik tak, tak to wygląda, ten kto nie był, nie widział, może tak to sobie odebrać, jeden sześć wysoko, no tak wysoko, no ale no tak jak powiedziałem wcześniej, no to była konsekwencja niestety gry jednego, całą połowę graliśmy jednego mniej i, i to się dało strasznie we znaki, a, a niestety na tym etapie jeszcze nie mogliśmy zaryzykować wszystkiego, ponieważ my w sobotę mamy ważny mecz. Nie mówię, że ważniejszy, bo wszystkie są ważne, tak? Puchar też był ważny, ale, ale mamy, mamy tam swój cel ligowy i to jest nasz priorytet. Tu chcieliśmy się pokazać naprawdę, ale no, no, troszeczkę czegoś zabrakło. Zabrakło może trochę szczęścia. W paru sytuacjach y, możemy się pospierać, czy było, nie było i nie wracajmy już do tego, bo to już jest przeszłość.
Znaczy będziemy analizować na pewno.
Tak, na pewno będziemy analizować, a, a, a w tej chwili no naprawdę podziękowałem chłopakom. Nie ma, nie ma żadnej stypy, jest, powiem szczerze, atmosfera bardzo dobra. Chłopacy są naładowani i oni sami czują, że dali z siebie wszystko i o to, o to chyba najważniejsze i to, o to chodzi.
Trener Marek Śnieżawski po meczu Sokół Ostróda Motor Lubawa sześć do jednego. Trenerze, gratulacje, bo naprawdę szczególnie druga połowa wybitna.
Dokładnie, no, w, dru- w drugiej połowie e, gdzieś ta piłka częściej znalazła drogę do, do, do bramki. To już chyba nasze, nasze demony, że, że, że strzelamy, jak im szybciej strzelimy bramkę, tym później e, usypiamy i mamy jedną, drugą sytuację, nie kończymy tego. Przeciwnik gdzieś, nie mając dużo z gry w pierwszej połowie, jedną akcją e, stykowo w polu karnym e, wpakował tą pi- piłkę do bramki z, z metra praktycznie. No i taka lekka Lekka obawa, znaczy obawa, to, to ciężko nazwać obawą, tylko tak zawsze głupia stracona bramka to zawsze jest, e, daje do myślenia e, i to też gdzieś ta pewność siebie ucieka. E, U niektórych zawodników zaczyna się tworzyć e, dziwna gra, jak najszybciej do bramki, tak więc w drugiej połowie tutaj na pewno to o wiele lepiej wyglądało.
No właśnie, bo prowadziliście jeden do zera, wydawało się, że kontrolujecie spotkanie, tracicie bramkę tak dosyć z niczego, bo odnosiliśmy wrażenie, że Sokół sam sobie robił problemy.
Dokładnie mówię, jak nie strzelamy tych bramek i się nie napędzamy tak pozytywnie, bo wiadomo, strzela się szybko bramkę, e, powinno to iść w tym kierunku, że jedna, druga, trzecia i gdzieś tutaj, e, żeby takie automatyzmy naturalne wychodziły. A ta bramka to mówię, tak jak mówię, ten, ten taki niepokój, że, że, że gdzieś ten wynik jest na styku, pomimo tego, że mecz jest w kontroli. E, I tutaj zaczyna się jakieś szukanie dziwnych e, rozwiązań. Ale no generalnie uważam, że na plus bardzo mnie cieszy to, że, że, że nasza młodzież dostała kolejne minuty. Widać troszeczkę, że, że, że gdzieś nie wszyscy są w formie, albo jeszcze potrzeba czasu, żeby, żeby te tryby nasze, które, które funkcjonują gdzieś blisko tej jedenastki, trybiły tak jak powinny. Cieszy to, że wszedł Michał Kiełtyka po, po dłuższej przerwie, tak więc pozytywnie już nie, nie chodzi o tyle o bramkę, co, co po prostu to, że, że, że widzimy go na boisku.
Dziękuję.